Cześć, dzisiaj po raz kolejny znajdujemy się w Atelier Stylissimo, tym razem z powodu rzęs. Moje są cienkie, jasne, rzadkie i przydałoby im się trochę zagęszczenia, więc na większe okazje chciałabym wydłużyć je sztucznymi rzęsami. No ale wcale nie jest to takie proste, więc odwiedziłam Martę Iwańską, dr Make Up, żeby wyjaśniła mi, jak to zrobić we właściwy sposób. Zaczynamy od kępek i czego potrzebujemy.
Potrzebujemy się przygotować. Kupujemy po pierwsze kępki. W opakowaniu zawsze z kępkami masz klej, ale radzę kupić inny, bardziej profesjonalny, dlatego że te są jednak trochę delikatniejsze. Potrzebujemy pensetę, bo musimy w jakiś sposób złapać kępkę, żeby przymocować ją do oka. No oczywiście tusz do rzęs, kredka do oczu. Klejenie kępek to jest jednak precyzja, więc musimy być do tego przygotowane w odpowiedni sposób. Kępki zazwyczaj kleimy w ogóle na sam koniec makijażu, jak mamy już pomalowane oko. My mamy bardzo leciusieńki makijaż, natomiast ważne jest to, żeby wypełnić trochę przestrzeń pomiędzy rzęsami, żeby zrobić sobie kreskę. Potem łatwiej jest zakamuflować kropeczki po doklejonych kępkach sztucznych rzęs. Mamy zrobioną kreseczkę delikatną na oku, która nam zagęściła rzęsy. I teraz bardzo ważna rzecz. Przed klejeniem kępek trzeba podtuszować rzęsy. To jest bardzo istotne, dlatego że one wtedy stanowią, wiesz, taką lepszą podporę dla tych kępek. Łatwiej jest skleić kępkę razem z tą mokrą, wytuszowaną rzęsą. Wyciskamy odrobinę kleju. <clears throat> Pamiętaj też, że klej zastyga, więc nie ma sensu wyciskać go za dużo. Wyciągamy sobie najlepiej na dłoń od razu kilka kępek. Łapiemy kępkę, naciągamy oko i w przestrzeń pomiędzy rzęsy, otwieramy oczko, przyklejamy kępkę, dociskając ją do naturalnych podtuszowanych rzęs. Pamiętaj, że jak będziesz chciała sama sobie przykleić kępki, łapiesz kępkę, maczasz ją w kleju, ale potrzebujesz obrócić pensetę, bo musimy dołożyć kępkę do naszej rzęsy.